Hej, to będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Czy masz czasami tak, że pragniesz zafirmować i przyciągnąć do siebie jakąś rzecz, ale jest wyraźna blokada? I tak bardzo chcesz, i tak bardzo się starasz, a nic z tego nie wychodzi. Podam przykład, nie wiem. Na przykład chcesz wybudować dom, no ale niestety tego marzenia nie możesz zrealizować. Albo chcesz zarabiać dużo pieniędzy, a gdzieś tam jest blokada i te pieniądze jednak nie przychodzą. I afirmujesz, i wściekasz się, i mówisz, że prawo przyciągania nie działa. No nie działa. Rzeczywiście może nie działać, jeżeli mamy pewne kody podświadomości. Jeżeli mamy wzorzec, ten bazowy, zakorzeniony w naszej podświadomości, że nigdy nie będę mieć pieniędzy, nigdy nie schudnę lub jakikolwiek inny. I nawet jak ja w świadomości będę mówiła, że chcę tego bardzo, chcę schudnąć, czyli afirmuję sobie, a w podświadomości mam, że nigdy nie schudnę, to niestety, ale ten wzorzec z podświadomości jest silniejszy i on będzie nas torpedował, i on będzie przechodził, i on będzie tym silniejszym wzorcem. To jest tak, jakby sobie powiedzieć, chcę wybudować dom. A w moim wzorcu bazowym mówi mi, przecież nie masz pieniędzy, przecież to jest niemożliwe. I w podświadomości masz zakodowane, że to jest niemożliwe, że ty kiedykolwiek dom wybudujesz, bo skoro tyle zarabiasz, no to niestety, ale nie jesteś w stanie. I żeby zmienić swoje życie, to trzeba przede wszystkim dotrzeć do naszych wzorców bazowych, te, które tkwią najgłębiej w naszej podświadomości. Jeżeli się do nich dokopiemy, jeżeli je zaczniemy zmieniać, nie narzucając sobie afirmacje, ale dotrzemy do bazy i tam sobie zmienimy, to wtedy dopiero wszystko zacznie płynąć. Jak to zrobić? Myślę, że nagram w kolejnych filmikach. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.